Gotujecie czasem na kilka dni? Ja gotuję raz na trzy dni. Jest to świetny sposób na organizację posiłków, zaoszczędzenie czasu, pieniędzy oraz dużo łatwiej utrzymać rutynę żywieniową. Pokażę Wam, jak to wygląda u mnie. Także tak, do sklepu chodzę na zakupy raz na sześć dni. Robię duże zakupy na dwa jadłospisy, które gotuję co trzy dni. Wiadomo, niektóre produkty dokupuję na świeżo, ale większość kupuję od razu i część produktów na drugi jadłospis zamrażam, no na przykład mięso. Dzięki temu rzadziej jestem w sklepie, przy czym ograniczam do minimum kontakt z przekąskami, słodkimi napojami. Ograniczam także wyrzucanie jedzenia do minimum, bo kupuję wszystko odważone. Pokażę Ci dania, które można przyrządzić praktycznie do podgrzania oraz takie, które będą potrzebować kilka minut, z racji tego, że nie można ich przygotować dzień wcześniej, na przykład Shakshouka czy koktajl. Dodam tylko, że cały jadłospis ma dwa tysiące sto pięćdziesiąt kalorii. Zainteresowany? No to lecimy. Na ekranie macie składniki na jeden dzień oraz na trzy. Zaczynam od szakszuki ze szparagami, pomidorami i serem fetą. Jest teraz maj i warto skorzystać z sezonu na szparagę. Bardzo lubię to warzywo w towarzystwie z jajkami. Czosnek będę się kroił drobno. Ze szparag już wcześniej odkroiłem twarde końcówki i kroję na takie kawałeczki. Na rozgrzaną patelnię wrzucam czosnek, podsmażam, następnie dodaję szparagę. Podsmażam ją około trzydzieści sekund. Pomidory pokrojone w kostce. Ja mam tutaj miks pomidory z puszki oraz takie zwykłe pomidory pokrojone. Duszę wszystko jakąś minutę, robię sobie miejsce na jajka, następnie będę je wbijał. Teraz oryginalnie powinno się szakszukę wsadzić do piekarnika z całą patelnią i ściąć jajka od góry w piekarniku. Możecie to zrobić, pamiętajcie tylko, aby patelnia miała metalową rączkę. Ja przykrywam pokrywką, czy jak tutaj talerzem, redukuję palnik i trzymam jajko tak około minutę. Ważne, żeby żółtko było płynne. Trochę mniej roboty, a efekt jest super. Na sam koniec dodaję jeszcze serfeta i podaję tutaj z chlebkiem. Możecie jeszcze dodać troszeczkę pietruszki. Na końcu macie kalorie, żółtko się rozlewa. No to lecimy z następnym daniem. A teraz koktajl z pietruszki. Pamiętajcie, aby go robić na świeżo. Ma on w sobie błonnik, dobre tłuszcze, dużo witamin i minerałów, przez co jest turbo zdrowy. Słonecznik odważam oraz zalewam go wodą na godzinę, żeby trochę zmiękł. Następnie siemię lniane. Trzeba je zmielić lub zetrzeć. Niezmielone siemię lniane praktycznie się nie przyswaja. Możecie to zrobić ręcznie albo w młynku do kawy. Jabłko kroję na takie części, aby nasz blender sobie łatwo z tym poradził.
Pietruszkę także kroję drobno, aby się lepiej zblendowała. Wszystkie składniki wrzucam do blendera, dodaję sok z cytryny, zalewam napojem ryżowym oraz wszystko dokładnie blenduję. Trzeba pić ten koktajl na świeżo, z racji tego, że jak ten słonecznik potem napęcznieje, zrobi nam się taka gęsta masa. Tak właśnie wygląda koktajl pietruszkowy ze słonecznikiem i jabłkiem. Pora na danie główne. Chlebki pita z sosem tzatziki, kurczakiem i warzywami. Jak zapewne zauważycie, nie gotuję teraz na trzy porcje, ale na sześć, bo korzystamy z tej diety w dwie osoby. Do chlebków użyłem mąki typu zero, ale na tortowej również wychodzi bardzo dobrze. Mieszam teraz wodę mineralną z wrzątkiem, temperatura około czterdzieści pięć stopni. Wrzucam świeże drożdże, suszone też mogą być. Dodaję oliwę z oliwek oraz sól i wszystko dokładnie wyrabiam. To znaczy, za mnie robi to planetarka, ale możecie to też zrobić ręcznie. Tak przygotowane ciasto przykrywamy ściereczką i odstawiamy w ciepłe miejsce na około dziewięćdziesiąt minut. Następnie wyciągam ciasto i będę dzielił je na sześć porcji. Jeśli robicie je sami, to na trzy, no chyba że robicie na jeden dzień, no to będziecie mieć tylko jeden kawałek ciasta. Następnie każdą kulkę będę rozwałkowywał na placek o średnicy około piętnastu centymetrów. I tak przygotowany placuszek będę prażyć na suchej patelni przez około dwie minuty z każdej strony. Następnie wystudzone chlebki przykryte w lodówce spokojnie wytrzymują około trzech dni. Do sosu tzatziki będę potrzebował trochę czosnku. Kroję go drobno. Wydrążam głębiej ze środka ogórka, a następnie ścieram go na tarce. Dodaję jogurt. Ważne, żeby był gęsty. No ja tutaj skyrem podbijam jeszcze troszeczkę białeczko, oliwa z oliwek, sól, pieprz i wszystko mieszam. Sosik gotowy. A, możecie dodać jeszcze koperek. Filet z kurczaka kroję na różne kawałki. Ważne tylko, żeby był jednakowej grubości, tak jak tutaj. Chodzi głównie o to, żeby mięso się równomiernie przesmażyło. A i tak potem będę kroił je w paseczki. Będę marynował teraz mięsko. Dodaję troszeczkę czosnku, gałki muszkatołowej, oregano, papryki słodkiej, kmin rzymski, pieprz oraz sól.
Trochę oleju i wszystko dokładnie mieszam. Prawie zapomniałbym o cynamonie, ale uważajcie, żeby nie przesadzić. Możecie teraz wstawić mięso na godzinę do lodówki, aby dokładnie przeszło smakami, albo bezpośrednio na rozgrzaną patelnię. Smażę około pięć minut z każdej strony. W międzyczasie będę przygotowywał pomidory oraz cebulę. Warzywka możecie pokroić tak jak lubicie. Filet przesmażony, mięso już chwilę poleżało i odpoczęło. Teraz kroję w duże paski. Następnie smaruję pitę sosem. Będę dodawał warzywka, mięsko oraz wcześniej upieczone frytki w piekarniku. Już prawie gotowe. Na następny dzień ja, przygotowując to danie, odgrzewam w piekarniku na blaszce placek pita, mięso oraz frytki. Po paru minutach wyciągam, dodaję warzywka, sos i mam gotowy obiad. Jest naprawdę dobry. Zresztą sami musicie spróbować. Na kolację robię pancakes twarogowe. Mają naprawdę sporo białka i są mega puszyste. Podaję je z sosem z blendowanego mango, a śmiało możecie użyć innych owoców, na przykład malin. Oddzielam żółtka od białek. Do garnka lub misy z żółtkami dodaję twaróg, miód, mąkę i wszystko ucieram na gładką masę. Białka ubijam z cukrem i odrobiną soli na sztywno, to znaczy planetarka ubija. Teraz przekładam i delikatnie mieszam ubite białka z pozostałymi składnikami. Uważajcie, żeby za bardzo tego nie rozmieszać, bo wtedy nie będą takie puszyste. Jak tylko wszystko się połączy, smażę na rozgrzanej patelni z odrobiną oleju. Zblendowane mango przekładam na talerz. Następnie układam pancake'i. Usmażone pancake'i przechowuję w lodówce, następnie odgrzewam i podaję z sosem owocowym i owocami. W tym przypadku borówka amerykańska. Ewentualnie możecie dodać jeszcze trochę czekolady, ale ona nie jest uwzględniona tutaj w makrosach. Tak właśnie wygląda przygotowanie posiłków u nas w domu. Nie przestraszcie się gotowania na trzy dni, pozostałe dwa na pewno nie spędzicie w kuchni. Ktoś z Was w domu gotuje może na kilka dni? Dajcie znać, czy podoba Wam się taka seria i nie zapomnijcie zostawić subskrypcję. Będę bardziej zmotywowany do nagrywania. Dzięki i do zobaczenia.